Szanowni Państwo, szanowni organizatorzy, dziękuję bardzo za zaproszenie i ten tytuł w pakiecie. Bardzo miło tutaj występować w tym historycznym miejscu i z uwagi na nieco opóźnienie konferencji postaram się zwięźle Państwu przedstawić temat, który dotyczy także tych wystąpień bardzo ciekawych moich poprzedników, gdyż szereg rzeczy, elementów, faktów, które Państwo usłyszeliście z ust profesora Kledzika, doktora Macieja Żuczkowskiego, no, ma oparcie w tych zbiorach archiwalnych, o których będę mówił. I tu zaskoczę Państwa, nie wyświetlę żadnego dokumentu. <laughs> Tu, tu Państwo nie będziecie w panice uciekać, że archiwista wyświetla kilkaset stron dokumentów, z których trudno tak na prima vista wyciągnąć jakieś historyczne, historyczne wnioski. Jeszcze nawiążę do tego, co pan profesor Maciej Kledzik powiedział, badacz, który zajmuje się Powstaniem Warszawskim od, od kilkudziesięciu lat. Otóż te relacje pomiędzy szczeblem dowódczym Powstania Warszawskiego i Komendy Głównej Armii Krajowej, relacje powojenne, są bardzo ciekawymi źródłami historycznymi. Czy to w postaci, w postaci samych relacji, wspomnień sporządzanych przez i to zarówno komendanta głównego Armii Krajowej generała Bora Komorowskiego, jak i szefa sztabu Komendy Głównej Tadeusza Pełczyńskiego, jak i Jana Rzepeckiego, samego komendanta Okręgu Warszawskiego Antoniego Chruściela. To, co oni piszą o sobie i wzajemnie wspominają te trudne dni, godziny, to są bardzo ciekawe elementy, które są bardzo zmienne, w przeciwieństwie do dokumentów, które Państwu pokażę. Chciałbym krótko Państwu przedstawić dwa zagadnienia, mianowicie tą ogólną liczbę zachowanych dokumentów opisujących akcję Burza i, i Powstanie Warszawskie, jak i miejsca, gdzie, gdzie te dokumenty się obecnie znajdują. Krótko, jaka droga była tychże dokumentów do obecnego poziomu udostępniania w różnych instytucjach państwowych. Te losy były dosyć skomplikowane. Zanim ta główna część dokumentów znalazła się w tych trzech największych instytucjach publicznych w Polsce, czyli w Archiwum Akt Nowych, które jest częścią, częścią sieci archiwów państwowych, jak i w Centralnym Archiwum Wojskowym, jak i w Instytucie Pamięci Narodowej, no, przebyły bardzo długą i ciekawą dla nas historyków drogę, którą nie będę opisywał szczegółowo, ale postaram się krótko Państwu scharakteryzować ogólny trend jakby zabezpieczania i potem przechowywania tej, tej dokumentacji. Po drugiej wojnie światowej, po zakończeniu wojny, dokumenty zachowały się w kilku miejscach. W zbiorach prywatnych różnych osób funkcyjnych, niekoniecznie tych pełniących funkcje w, w szczeblach dowódczych, ale osób, które otrzymały zlecenie przechowania tej dokumentacji. Część była nadal ukryta w różnego rodzaju skrytkach sporządzanych zarówno w konspiracji, jak i w trakcie także Powstania Warszawskiego. Część zbiorów jeszcze w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zaczęło przejmować Ministerstwo Bezpieczeństwa Publicznego. Jakaś część zbiorów pozostała, pozostała za granicą, część wywieziono, część uważa się zresztą do dzisiaj słusznie za część struktury Armii Krajowej, czyli mówię tu o aktach szóstego Oddziału Sztabu Naczelnego Wodza w Londynie, który jest studium Polski Podziemnej, oraz także w innych instytucjach, choćby Instytut Józefa Piłsudskiego w Ameryce, które, który zachował bardzo ciekawe dokumenty Z W Z-u i Armii Krajowej. Te dokumenty w głównej mierze z Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego, stanowiące materiał dowodowy w procesach, procesach różnego rodzaju kierowanych przeciwko żołnierzom Armii Krajowej na czele z Emilem Fieldorfem Nilem, dowódcą K D W Komendy Głównej A K, były właśnie wykorzystywane jako materiał, który ma udowodnić tezy stawiane, stawiane przez komunistyczne sądy. W przypadku Emila Fieldorfa Nila starano się udowodnić, że Kedyw zajmował się likwidacją i inwigilacją ruchu komunistycznego na terenach okupowanych. Z Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego te zbiory organizacyjnie niejako były w posiadaniu Ministerstwa Spraw Wewnętrznych P R L-owskiego ministerstwa, a następnie stamtąd zostały podzielone na, na dwie główne, na dwie główne części. Tą bardziej wojskową, która została ulokowana w Wojskowym Instytucie Historycznym imienia Wandy Wasilewskiej w okresie komunistycznym, tak, takiego patrona miał ten, ten instytut, oraz ta część jakby bardziej cywilna, która została przekazana do Centralnego Archiwum Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Nie będę tu analizował, czemu, czemu akurat w to miejsce, jaki to ma związek z Armią Krajową, a tym bardziej akcją Burza. Jedna z bardziej ciekawych części została także jeszcze w archiwum samego M S W i dopiero w latach osiemdziesiątych zasiliła to Centralne Archiwum Komitetu Centralnego. W wolnej Polsce ten zbiór, który znajdował się w, w strukturach podległych M S W, zasilił zasób Instytutu Pamięci Narodowej. Natomiast ten, który był w Wojskowym Instytucie Historycznym, no, jest obecnie w Centralnym Archiwum Wojskowym, który jest częścią Wojskowego Biura Historycznego imienia Kazimierza, generała Kazimierza Sosnkowskiego. Ten zbiór z kolei, który, który był w Archiwum Komitetu Centralnego, zasilił zbiory Archiwum Akt Nowych wraz z całym Archiwum Komitetu Centralnego. Troszeczkę będzie, nie będzie dokumentów jako takich, ale będzie troszeczkę wykresów, które staram się jak najszybciej przedstawić, żeby nadać Państwu obraz ilościowy, bo to jest, wydaje mi się, istotne. Co do ilości zachowanej oryginalnej dokumentacji Armii Krajowej, w tym oczywiście duża z tej części dotyczy tematu konferencji, rozumianej szeroko. Akcja Burza, w ramach akcji Burza odtwarzanie sił zbrojnych, samo Powstanie Warszawskie. Więc licząc tą metodyką, czyli dokumentów wytworzonych w strukturach Polskiego Państwa Podziemnego, w kancelariach oddziałów, zarówno A K, delegatury rządu, oddziałów scalonych. Nie myślę tutaj i nie mówię tutaj o relacjach i powojennych różnego rodzaju dokumentach. Mamy liczbę około dwieście trzydzieści do dwieście pięćdziesiąt tysięcy stron w samym Archiwum Akt Nowych, około sto dziesięć tysięcy dokumentów w Wojskowym Biurze Historycznym i podobna liczba sto tysięcy w Instytucie Pamięci Narodowej. W samych innych archiwach państwowych, myślę tu o Archiwum Państwowym w Warszawie, innych instytucjach jest to liczba około dwudziestu tysięcy stron opisujących akcję Burza w poszczególnych obszarach i okręgach Armii Krajowej. Co do, co do samego, samej dokumentacji dotyczącej Powstania Warszawskiego, to tutaj Państwo widzicie dane szacunkowe z tych instytucji, o których mówię. Oczywiście w Muzeum Powstania Warszawskiego jest to około trzech tysięcy dokumentów. Mówię ten referat w instytucji, która jeszcze tutaj się nie znajduje, bo to są dane z dwudziestego roku, ale powstał bardzo ciekawy ośrodek gromadzący dokumenty Powstania Warszawskiego właśnie tutaj w Muzeum Pamięci Powstania, Powstania Warszawskiego i, i gratuluję koleżankom i kolegom takich osiągnięć w tym, w tym względzie.
Co do podziału zespołowego, no to mamy oczywiście dwa główne zespoły, delegatura rządu na kraj i sama, sama Armia Krajowa oraz Narodowe Siły Zbrojne i inne zespoły. Proszę zwrócić uwagę na te inne zespoły. Jest to pokaźny pakiet, pakiet ciekawych, ciekawych dokumentów, na których, które badają historycy z całej Polski. Z kolei bardzo ciekawy też ciekawe spojrzenie na strukturę samą, strukturę przez same części oddziału Komendy Głównej A K, gdzie zwrócą Państwo na pewno uwagę, że oddział drugi wywiadu i kontrwywiadu jest najbardziej reprezentowany pod kątem, pod kątem ilościowym zachowanych stron. Pominę, dlaczego tak się stało, to też ciekawa zresztą historia. I z podziałem na poszczególne okręgi, okręgi A K. Oczywiście ma to wpływ na sam opis akcji Burza i przygotowań do powstania powszechnego, czy też odtwarzania sił, sił zbrojnych. Bo jak Państwo widzicie, widzicie, niektóre okręgi można czerpać szerokimi garściami źródła. Mówię o tych dokumentach, jeszcze raz podkreślę, wytworzonych w czasie wojny. A niektóre, szczególnie kresowe, obszar lwowski, czy okręg wileński, okręg nowogródzki, to po prostu bardzo ubogie w zachowane, zachowane źródła. One mogą być w różnych, rzecz jasna, rzecz jasna miejscach. Jeszcze wrócę tutaj do, za chwilę do innych ośrodków w Polsce, które takie dokumenty przechowują, ale na chwilę tylko odnosząc się do tego, co profesor Kledzik mówił, to te informacje dotyczące procesu decyzyjnego, rozmów, relacji pomiędzy dowódcami, sympatii i antypatii, wydarzeń pomiędzy tym, co się działo pomiędzy naradami. Te klasyczne, opisywane zresztą przez, szczegółowo przez Andrzeja Sowę analitycznie w kontekście Powstania Warszawskiego, no zawierają zawsze ten element interpretacyjny, zawierają zawsze ten element, który prowadzi nas do zadawania pewnych pytań. Profesor Kledzik takie pytania zada- zadał. One wrócą znowu za kilka miesięcy przy kolejnej, przy kolejnej rocznicy. Natomiast poszerza się baza źródłowa pełna listów, nieznanych relacji, ciekawych informacji powojennych z poziomu tych osób, które, o których profesor Kledzik mówił. Do Polski, do Archiwum Akt Nowych troszeczkę będę, będę tutaj swoją instytucję reklamował, ale szereg z tych postaci historycznych, które wypowiadały się w kontekście sensu Powstania Warszawskiego, akcji Burza i w ogóle walki otwartej, walki czynnej, To ich dokumenty są już dostępne. Do niedawna były, były urodzin, urodzin najczęściej tych, tych postaci, ale macie Państwo tutaj część tylko listy tych funkcyjnych z A K, którzy, których zbiory są już dostępne u nas na, przy Hankiewicza w budynku Archiwum Akt Nowych. No, choćby Państwo widzicie Stefana Korbońskiego, choćby szefa oddziału pierwszego organizacyjnego Komendy Głównej A K Antoniego Sanojca, czy szefa kontrwywiadu Bernarda Zakrzewskiego, czy komendanta dowódcę Kedywu Ponilu Jana Mazurkiewicza Radosława, czy szefa sztabu obszaru Wojciecha Borzobohatego, Władysława Liniarskiego, komendanta Okręgu Białostockiego i tak dalej, Stanisława Błaszczaka z biur z Chicago, dowódcy grupy R U K w powstaniu i tak dalej, i tak dalej. Nie będę ich z uwagi na czas, bo czeka nas ciekawy referat doktor Katarzyny Utrackiej jeszcze. Ale widzicie Państwo, że, że są to postaci nie szablonowe, postaci decyzyjne i niestety nie ma wśród nich samych dokumentów, samych dokumentów komendanta Okręgu Warszawskiego Antoniego Chruściela, który mógłby dużo nam powiedzieć w kontekście tego, co się działo po wojnie. Mógłby dużo powiedzieć o tym, o tych swoich dyskusjach, różnicach zdań a propos decyzyjności i relacji także oczywiście z władzami cywilnymi, z delegaturą. Ja tu troszeczkę mam inne, inne zdanie od pana profesora a propos tego, czy delegatura powinna być poinformowana, jak powinna być poinformowana i co z tego wynikało. Ale w przypadku Antoniego Chruściela mamy zachowaną bardzo skromną spuściznę. Mamy zachowane bardzo za to ciekawe, ciekawe listy kierowane, kierowane przez niego do Jana Rzepeckiego, komendanta oddziału szóstego Komendy Głównej A K, który miał bardzo dużo, jak Państwo wiecie, do powiedzenia na tej, na tej odprawie słynnej historycznej przed wybuchem powstania. I tam widzimy jego rozgoryczenie, rozgoryczenie Chruściela. Pewne decyzje, które on podejmował, wchodząc w otwarty, nie bójmy się użyć, nie bójmy użyć słowa konflikt z Borem, o przywództwo w Londynie po wojnie, czyli kto będzie tym symbolicznym dowódcą Powstania Warszawskiego, tym historycznym dowódcą, kto tak naprawdę dowodził w Warszawie. Tu panowie mieli różnicę zdań między, między sobą. Ostatecznie tę rywalizację już na innych warunkach, nie w strukturze A K, tylko w strukturze organizacji kombatanckich, tę rywalizację wygrywa Bór w Londynie.
Powoduje to emigrację poniekąd, emigrację Chruściela do Waszyngtonu. I tam, prawda, takie skazanie się na wewnętrzną emigrację. Tam Chruściel, już nie, nie przedłużając tego fragmentu, Chruściel tam umiera, ale niestety w międzyczasie przyjmuje od Rzepeckiego propozycję powrotu do, do kraju i powrotu z emigracji. Nie doszło do tego, ale ostatecznie w kontekście tych wszystkich spraw, o których mówimy dzisiaj, kto miał jakie znaczenie, jaki był proces decyzyjny, to wydaje mi się, że to ma ogromne znaczenie. Tu Państwo macie wyświetlone także grupę historyków, czy czasami historyków, którzy byli akowcami, którzy wykonali, bo tu też warto powiedzieć, że większość publikacji akcji Burza i Powstaniu Warszawskim historii oddziałów to jest historiografia, która wyszła spod pióra byłych żołnierzy Armii Krajowej. I o ile zachowanie źródeł oryginalnych wytworzonych w, w strukturach delegatury czy Armii Krajowej, no wyda- wy, mogę powiedzieć nie tylko, zresztą ja tak, ja tak twierdzę, no mamy dosyć dobrze zachowany ten proces decyzyjny na poziomie dowódców, kontaktu z Londynem, czyli na przykład ilość zachowanych depesz pomiędzy szóstym oddziałem Sztabu Naczelnego Wodza a krajem jest dość dobrze znana, przepływ informacji. Natomiast gorzej już jest z, niestety z historiografią. Jeszcze do tego na chwilę później wrócę. Ale wracając jeszcze do tytułu mojego wystąpienia, to macie Państwo wyświetlone inne archiwa państwowe, w których znajdują się zbiory, zbiory poświęcone A K i tym samym najczęściej dotyczą one, dotyczą one akcji Burza i Powstania Warszawskiego. Tu z kolei macie Państwo instytucje, które, które nie są w sieci archiwów państwowych. Mam nadzieję, że kolega Maciej Żuczkowski nie pogniewa się na mnie, że instytut jest na drugim miejscu za Centralnym Archiwum Wojskowym, ale faktycznie tak jest, że, że jeżeli mówimy o zbiorze publicznym, który zawiera największą partię informacji oryginalnych dokumentów, jest to na pewno Centralne Archiwum Wojskowe, które zawiera cały pakiet dokumentów poszczególnych formacji powstańczych, My mamy kopie tych, w dużej części tych materiałów, cały pakiet wniosków awansowych, materiałów takich osobistych i tak dalej. W Instytucie Pamięci Narodowej jest to troszeczkę materiał mniejszej skali, rozproszony. W Bibliotece Uniwersyteckiej w Warszawie jest to też liczba mniejsza, ale materiały ciekawe. Nie będę dalej, szanowni państwo, analizował poszczególnych instytucji, ale na pewno warto, warto powiedzieć tutaj Muzeum Powstania Warszawskiego, które też jest posiadaczem kilku tysięcy stron, o czym mówiłem tutaj wcześniej. Bardzo dużo instytucji, to jest bałaganem po okresie komunistycznym, bardzo dużo instytucji posiada zbiory akowskie dotyczące akcji Burza czy przygotowania do powstania powszechnego w różnych częściach Polski. Czasami są to miejsca bardzo przypadkowe, choćby Muzeum Narodowe w Kielcach, które posiada dokumenty Okręgu Radomsko-Kieleckiego i inne, inne instytucje, które kompletnie czasami nie mają do czynienia z, w statucie działalności z Armią Krajową i materiałem dotyczącym powstania powszechnego. Na pewno jesteśmy w miejscu, w którym dalsze prace, co zresztą działalność Muzeum Pamięci Powstania Warszawskiego i innych instytucji dowodzi. Jesteśmy w miejscu, w którym nadal musimy gromadzić i układać te klocki źródłowe na poziomie przede wszystkim tych poszczególnych części organizacyjnych w okręgach. Musimy nadal nawiązywać kontakty z rodzinami lub badaczami przedmiotu, w których rękach są jeszcze bardzo bogate zbiory archiwalne i to zarówno te relacyjne, jak i, jak i inne, ponieważ no, stan, stan zachowania, szczególnie w tych poszczególnych oddziałach czy okręgach, obszarach akowskich, no czasami jest no, po prostu beznadziejny, czy jest bardzo, bardzo słaby. Miejmy nadzieję, że w nas, za następne dziesięć lat na okrągłą rocznicę doczekamy się no nie tylko obchodów, nie tylko konferencji, nie tylko spotkań i uroczystości, ale doczekamy się monograficznego ujęcia samej tematyki akcji Burza i Powstania Warszawskiego. Bo tak jak wcześniej zasygnalizowałem, o ile źródłowo mamy ten pakiet źródeł bardzo stosunkowo duży, tak w przypadku pracy historycznej, pracy historyków i odpowiadania na pewne postulaty, pytania badawcze, które tu postawiono, No z tym nie jest niestety, drodzy Państwo, najlepiej i, i nie zapowiada się, żeby na przykład w ciągu najbliższych kilku lat powstała monografia Powstania Warszawskiego. Nowa, oparta o nowe źródła, oparta o źródła także te, które są w zbiorach czy to niemieckich, francuskich, czy, czy rosyjskich, czy, czy londyńskich. Nie zanosi się na to, ponieważ żaden z historyków, z tego co się orientuję, no takich badań, przygotowań nie prowadzi. Jesteśmy nadal na poziomie, tu przy, mówię o Warszawie przede wszystkim, bo jesteśmy w Warszawie, dzieje się wydawanie, badanie poszczególnych dzielnic, czyli wcześniejszych obwodów z konspiracji. Profesor Kledzik w tym roku, miejmy nadzieję, uda nam się wydać pracę poświęconą obwodowi Śródmieście. Jest książka doktora Jasińskiego na temat Żoliborza w powstaniu, ale gdyby spojrzeć na inne obwody, no to de facto jesteśmy na poziomie publikacji z lat osiemdziesiątych. W przypadku Mokotowa mamy pracę Bartelskiego, Ajewskiego, prawda, czyli akowców, którzy te prace stworzyli, bardzo popularno-naukowe, obrazkowe wręcz. W, przy Ochocie mamy Józefa Wroniszewskiego, pracę, która kolejny raz jest wydawana. W przypadku Pragi jest tutaj światełko nadziei. Doktor Stróżyk bardziej jest taką nadzieją naukową pod kątem tego, że ukaże się bardzo ciekawa monografia. W przypadku Obroży mamy profesora Sawickiego, który jest autorem bardzo ciekawej, ciekawej monografii. Można uznać, że obwód Obroża jest pod tym kątem opisany. Ale nie mamy monografii Okręgu Warszawskiego. Szanowni Państwo, nie mamy monografii Okręgu Warszawskiego. Mamy monografię Obszaru Warszawskiego Jana Gozdawy Gołębiowskiego, który był doktoratem wydanym, niech mnie pan poprawi, panie profesorze, w osiemdziesiątym dziewiątym, dziewięćdziesiątym roku, jakoś, jakoś tak, prawda? I kończąc już, nie przedłużając tych kwestii historiozoficznych, yy, pozwól, Grzegorzu, że moją następczynią w, w, w wystąpieniu będzie pani doktor Katarzyna Utracka, która razem z Markiem Strokiem siedzącym z tyłu przygotowali do wydania monografię Adama, Adama Borkiewicza kilka lat temu. I to jest de facto ostatnia publikacja taka, która, która opisuje powstanie, powstanie warszawskie. Ale jest to książka napisana w pięćdziesiątym, w latach pięćdziesiątych, wydana w pięćdziesiątym siódmym roku w dwóch wydaniach w okresie P R L u. Ergo, jeżeli my teraz nie zadbamy o to, środowisko, nazwijmy to archiwalno-historyczne, żeby z tej bazy źródłowej za dziesięć lat, na stulecie, nie powstało, powstała monografia, no to znowu będziemy na stulecie Powstania Warszawskiego no, wydawali kolejne książki, które kiedyś były wydane. Żeby się ukazała monografia Powstania Warszawskiego na stulecie, to badania trzeba rozpocząć. Ktoś musi się znaleźć, kto te badania rozpocznie i poprowadzi. Taki mój postulat archiwalny. Na pewno archiwiści będą wspierać tego typu badania. Może na sali jest ochotnik, który takie, takie badania podejmie i za dziesięć lat w tym miejscu będzie prezentował nową monografię Powstania Warszawskiego. Dziękuję bardzo.